Dzień dobry, z tej strony Miłosz z bloga Świadomy Trening, a dzisiaj kolejny odcinek serii SwiadomeZdrowie i jednocześnie kolejny odcinek z serii o morsowaniu, odcinek trzeci z prawdopodobnie 6 i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co dzieje się z nami, kiedy wchodzimy z wody oraz co dzieje się z nami, kiedy wychodzimy z wody i co robić tuż po takowym wyjściu. Czyli powiemy sobie, co się będzie działo, kiedy będziemy stawiać kroki już w tym naszym jeziorze czy rzece i co będzie się działo, kiedy już z tego jeziora czy też rzeki wyjdziemy, a to, co będzie pomiędzy, czyli co robić podczas stania w wodzie, jakie są techniki, jak progresować, w co się ubrać, czy pływać, czy zanurzać głowę, to wszystko będzie tematem następnego odcinka, więc już z góry zapraszam. I tradycyjnie przedstawienie sponsora tego odcinka, czyli mojej książki Świadome Odchudzanie. Jeżeli chcesz dowiedzieć się wszystkiego, co musisz nie tylko o procesie utraty wagi, ale również o diecie ogólnie, jak wyrobić podczas tego okresu odchudzania nawyki, które potem zaprocentują Ci w przyszłości i sprawią, że nie będziesz na diecie od do, tylko dieta będzie dosłownie Twoim stylem życia, a trzymanie zdrowych posiłków ze zdrowym rozsądkiem również, co jest ważne, będzie codziennością i nie będzie stanowiło problemu, to zachęcam Cię do zapoznania się właśnie z tą pozycją Świadome Odchudzanie. Link znajdziesz w opisie. A teraz przejdźmy do tematu i zgodnie z zapowiedzią z poprzedniego odcinka powiemy sobie jeszcze słówko o rozgrzewce, która nie jest obowiązkowa, a która to przez wiele lat, można by nawet powiedzieć, za obowiązkową uchodziła. I teraz zarówno jedna strona, jak i druga ma swoje racje w tym kontekście. Ja to zostawiam wam, tak jak mówię, ja się albo w ogóle nie rozgrzewam, albo ta rozgrzewka jest taka mocno po łebkach. Jest pewna zasada, której nie powinniśmy łamać, czyli jeżeli już się rozgrzewamy, to nie powinniśmy się spocić. No bo wiadomo, jeżeli się spocimy, skóra oddaje to ciepło tak bardzo chętnie, no bo pot jest mechanizmem obronnym naszego organizmu, żebyśmy się po prostu nie przegrzali. Jeżeli doprowadzimy do takiego momentu, gdzie ta temperatura ciała rzeczywiście mocno podskoczy, a my zaraz po tym wejdziemy do zimnej wody, to może to nie być zbyt korzystne, dlatego jeżeli chcemy się rozgrzać, to dosłownie jakieś tam lekki truchcik, jakieś rozruszania stawów, żeby tylko troszkę pobudzić to krążenie bez tego dużego efektu zwiększenia temperatury ciała, czyli taki dosłownie leciutki rozruch. I teraz, czy zrobimy to w ubraniach, czy bez, nie ma żadnego znaczenia. Tak jak powiedziałem, rozgrzewka może nas przygotować do wysiłku, bo tak jak mówiłem już w poprzednich odcinkach, będziemy sobie przyrównywać trening z morsowaniem i tutaj naprawdę dużo analogii można dostrzec i rozgrzewka w tym wypadku również ma przygotować nas do wysiłku, czyli jeżeli potrzebujemy takowego przygotowania, to się rozgrzewamy, jeżeli czujemy, że takowego przygotowania mieć nie musimy, czego oczywiście w treningu nie polecam, to rozgrzewać się nie musimy. I tak jak wspomniałem, możemy to robić w ubraniach, czy przychodzimy nad jezioro, dosłownie, czy tam rzekę, ale tak jak mówię, polecam dla osób początkujących i w sumie nie tylko, bo w razie czego to my się możemy w tej wodzie poruszać, jak wchodzimy do rzeki, to wody nie zatrzymamy, Więc polecam raczej jezioro, czyli wodę stojącą. No to przyjeżdżamy właśnie w to miejsce, zdejmujemy kurtkę, mamy tam jakiś dresik, dosłownie parę kroków w jedną, w drugą, parę wymachów i jesteśmy gotowi do wejścia, a możemy też już się rozebrać, czyli być już w tej pozycji, w której będziemy wchodzić. Tak swoją drogą, tutaj bardzo ważna kwestia, to mieć świadomość trzeba, że poza samym oczywiście momentem wejścia do wody, to ten moment zdjęcia ubrań jest no może nawet jeszcze gorszy niż to wejście do wody, no bo wiecie, jest cieplutko, my mamy kurteczkę, tutaj dresik, jest fajnie i teraz trzeba to zdjąć, narazić się na to zimne powietrze już, jeszcze jak wieje to w ogóle tragedia, więc zdjęcie ubrań jest naprawdę ciężkie i to w tym momencie mogą się jakieś wątpliwości pojawić, ale przypominam z poprzedniego odcinka, że jest to proces zero-jedynkowy, czyli przyjechaliśmy nad jezioro po to, czy też nad rzekę, po to, żeby wejść do tej wody. Zatem tutaj już nie ma miejsca na odwoływanie tego i dlatego tutaj w sumie różnie może to wyglądać. Tak się zastanawiam a propos tego, czy łatwiej będzie, jeżeli już rozgrzewkę to z ubraniami, czy bez. Odpowiedzcie sobie sami, możecie oczywiście przetestować jedno i drugie, jeżeli będziecie się rozgrzewać. Tak czy inaczej, jeszcze raz podkreślę, bo jest to <laughs> dosyć ważne, że zdjęcie ubrań to może być pierwszy krok ku temu wyzwaniu, ku osiągnięciu tego celu, że wejdziemy do wody. To może być taki pierwszy punkt krytyczny, w którym przyjdzie nam do głowy, że nie, to jest bez sensu, nie dam rady, będzie za zimno. Tak jak mówię, jak już się rozbierzemy, chwilkę, jeżeli będziemy się teraz rozgrzewać, to będzie nieprzyjemnie, ale za chwilę już się do tego przyzwyczajmy i nie będzie to tak strasznie, nie wiem jak to powiedzieć, dyskomfortowe, jak było na samym początku. Oczywiście z takiego praktycznego punktu widzenia, no to jeżeli wykonujemy rozgrzewkę, to zrobienie tego bez ubrań pozwala nam od razu po tej rozgrzewce wejść do wody, czyli nie ma właśnie tego dodatkowego tutaj odstępu czasowego, ale tak jak już też wspomniałem, zostawiam to Wam do przetestowania. Ustalcie sobie, w który sposób będzie dla Was lepszy i po prostu z niego korzystajcie. Pamiętajcie, że morsowanie, zresztą tak samo jak trening, to nie jest jednorazowa akcja i możemy sobie tutaj mniej lub bardziej eksperymentować, oczywiście w ramach zdrowego rozsądku, patrzeć, co jest dla nas lepsze, co nam się lepiej sprawdziło, gdzie się lepiej czuliśmy i tak dalej, i tak dalej. Morsowanie zresztą tak samo jak trening zachęcam, żeby uznawać za coś ogólnie przyjemnego. Oczywiście kiedy z tej mitycznej strefy komfortu wychodzimy, czyli morsujemy albo idziemy na trening pierwszy, drugi, trzeci raz, to będzie to mocno negatywnie nam się prawdopodobnie kojarzyło, ale fajnie jest właśnie jak najszybciej sobie to przekuć w te pozytywne wspomnienia. Fajnie jest podkreślać sobie w głowie te pozytywne aspekty, które doznaliśmy a propos danej aktywności, pielęgnować je, a te negatywne, które będą się zdarzać, no bo niestety wejście do wody praktycznie za każdym razem jest niemiłe, chociaż kiedy wiemy, że wejdziemy do tej wody przez tam kilkanaście, kilkadziesiąt sekund będzie nam tragicznie zimno, ale za chwilę nie będziemy nic czuć, a potem jak wyjdziemy z wody, to będzie nam wręcz ciepło, bo tak to właśnie będzie, no to już mamy świadomość, że okej, przemęczymy się te paręnaście, parędziesiąt sekund, ale potem będziemy mieć nagrodę w postaci satysfakcji, endorfin, no i oczywiście wszelkich innych pozytywów, które z morsowania płyną. I tym sposobem przeszedłem płynnie do kwestii wejścia do wody. I teraz, tak jak wspomniałem, pierwsze co, objawi nam się mocny stres. Bodziec, ogromny, zimna woda na pewno spowoduje to, że w odruchu będziemy mieć krótki, płytki, taki szybki oddech, taki... Mam nadzieję, że nie ogłuchliście, nie? No patrzę tutaj na wykresie tym moim dźwiękowym, że nie było zbyt głośno, ale tak, będzie płytki oddech, szybki i teraz, jeżeli mamy taką sytuację i chcemy się uspokoić, to powinniśmy tak na chama, że tak powiem, wydłużać i pogłębiać ten oddech. I teraz, jeżeli wchodzimy do wody, już oczywiście od tam któregoś momentu, kiedy będziemy zanurzeli, to ten oddech będzie nam się przyspieszał. Tutaj jeszcze przypomnę, że warto wejść płynnie, a nie tak po kroczku, ponieważ jak wejdziemy płynnie, to ten bodziec będzie owszem duży, ale będzie on jeden, a jak będziemy wchodzić po kroczku, to będzie tak, wchodzimy, zimno, bodziec. Wchodzimy dalej kroczek, zimno, bodziec. I będziemy musieli się przełamywać wielokrotnie. Jak sobie postanowimy i zrobimy to, że wchodzimy płynnie do wody, po prostu do tego momentu się zanurzamy, do którego chcemy, czy to będzie do pępka, czy to będzie do klatki piersiowej, czy to będzie po szyję, to po prostu wchodzimy jednym ciągiem, krok za krokiem i przejmujemy się dopiero, co się dzieje, jak wejdziemy. I teraz właśnie pogłębiamy ten oddech, staramy się uspokoić, i przez te pierwsze paręnaście, parędziesiąt sekund będzie nam po prostu bardzo zimno i to jest czas, w którym warto właśnie się skupić na tym oddechu. Jeżeli skupimy się na samym oddechu, czyli żeby pobrać powietrze, żeby ewentualnie troszkę to powietrze przytrzymać, żeby sobie spokojnie to powietrze wypuścić, to jeżeli skupimy się właśnie na tym, to trochę mniej będziemy odczuwać zimno, bo wiadomo, multitasking to bzdura i jesteśmy się w stanie skupić tylko na jednej rzeczy. Znaczy wiadomo, nie wiadomo, to raz ktoś mówi jedno, raz drugie, raz jeden udowodni jedno, raz drugie, tak czy inaczej z doświadczenia, o tutaj nie ma co dyskutować, mogę wam powiedzieć, że jeżeli się skupimy na oddechu, to to zimno trochę mniej nam będzie doskwierać, czyli pierwsze co, wchodzimy zdecydowanie, przyjmujemy z pokorą, akceptujemy stan, który jest, czyli nam jest po prostu zimno i my nie chcemy z nim walczyć, tylko my chcemy dać organizmowi tutaj sygnał, że wszystko jest ok, to tak ma być, ja wiem, co ja robię, to nie jest stan zagrożenia, po prostu chcemy się uspokoić, będzie wszystko gites. I właśnie taki sygnał dajemy organizmowi, kiedy uspokajamy ten oddech. I to jest naprawdę ważne, dlatego chciałbym tu wielokrotnie to podkreślić. Oczywiście wraz z oddechem może nam się tak troszkę drastycznie podnieść puls, ale tutaj również będziemy go wyrównywać poprzez metody oddychania. Oprócz tego, tak już bardziej Fizjologicznie będą nam się oczywiście zwężać naczynia krwionośne poprzez zimno i nastąpi coś takiego jak centralizacja krążenia, czyli pewnie słyszeliście kiedyś, że właśnie jak się wchodzi do wody, to organizm najpierw zabiera krew z kończyn, ponieważ one mu nie są do przeżycia niezbędne. No i właśnie coś takiego się dzieje, czyli krew nam odpływa z kończyn i z tego też tytułu często najzimniej i najtrudniej nam wytrzymać w tej wodzie przez stopy, w które naprawdę takie szpileczki są wbijane i to jest jedno z miejsc, właściwie chyba jedyne miejsce, jeżeli miałbym tak globalnie powiedzieć, z którego to uczucie zimna nie przechodzi. No bo jak już wejdziemy sobie, no i oczywiście z dłoni, tak? Chodziło mi o końcówki kończyn, o, w ten sposób. Jeżeli sobie wejdziemy do tej wody, to jeszcze raz powtórzę, że tam paręnaście, parędziesiąt sekund będzie nam strasznie zimno i tutaj trzeba się na to przygotować, ale też ważne jest właśnie, żeby nie walczyć, nie mówić sobie, że kurde nie dam rady, tylko akceptować, ok, jest zimno, wiem, że za chwilę troszkę mi przejdzie, będzie fajnie, akceptuję, dziękuję. Po tych kilkunastu, kilkudziesięciu sekundach naprawdę przychodzi ulga, właściwie nic nie czujemy, bo tutaj dochodzi kolejna taka fizjologiczna adaptacja, czyli mamy zmniejszone przewodnictwo nerwowe, co objawia się po prostu takim efektem znieczulenia, czyli mniej czujemy i kiedy wyjdziemy z wody, chociażby będziemy się ubierać, to na pewno poczujemy to, że <laughs> mniej czujemy, jest taki dyskomfort, można powiedzieć, tak troszkę dotykamy się i to nie jesteśmy my, takie nieswoje uczucie. Kiedy już będziecie po pierwszym morsowaniu, na pewno zobaczycie, to nie jest nic strasznego, po prostu jest to takie inne. I to właśnie jest kwestia układu nerwowego. Również tutaj warto wspomnieć o efekcie znieczulenia. Przyzwyczajamy się do tego zimna też w pewnym stopniu. Dzieje się też to, jeżeli jesteśmy w zamkniętym akwenie, który się nie rusza, że ogrzewa się woda nieco wokół nas, więc ta różnica temperatur się trochę zmniejsza, także jeżeli nie chodzimy, nie pływamy, to z tego tytułu też nam będzie trochę cieplej. Zatem, tak jak mówię, pierwsze kilkanaście, kilkadziesiąt, zazwyczaj się mówi o 30 sekundach, będą trudne, ale potem będzie wszystko gites. A propos tego, jak długo spędzać w wodzie, to sobie porozmawiam w następnym odcinku. Jeżeli jesteś osobą początkującą, to na pierwszy raz minutka będzie spoko, czyli połowa tego czasu będzie trudna, a druga połowa sam zobaczysz. Zatem jeszcze raz sobie powtórzmy, bo to jest ważne. Wchodzimy śmiało, jednostajnie do wody, uspokajamy oddech, akceptujemy uczucie zimna, skupiamy się na oddechu, po kilkunastu sekundach jest wszystko gites. Zaufajcie, tak jak mówię, na pewno za pierwszym razem będzie to trudne, ale jak już mamy świadomość, czego się spodziewać, jak to będzie wyglądało, no to tutaj na pewno będzie to w pewien sposób pokrzepiające, uwalniające. Jeszcze dodam właśnie jedną rzecz, czyli że jeżeli zanurzamy ręce, to oczywiście dłonie również, no ale stopy zawsze zanurzamy, więc w stopy może być mocno nieprzyjemnie przez cały czas. No i oczywiście, jeżeli to będzie już taki bardzo duży dyskomfort dochodzący do bólu, no to oczywiście nie bijemy się z koniem, tylko po prostu wychodzimy. Tak jak mówię, będziemy czuć po prostu uczucie takich szpileczek, tak jak czasem się zasiedzimy i nam krew przestaje dopływać, takie mróweczki, no to tutaj będziemy coś w tym stylu czuć, oczywiście razem z uczuciem zimna. Niektórzy trochę bardziej to czują, niektórzy trochę mniej, nie do końca wiem, od czego to zależy, ale żeby być obiektywnym, oczywiście Wam chcę tutaj o tym wspomnieć. Dobra, wejście mamy obcykane, przechodzimy do wyjścia. I teraz, jak wchodziliśmy, narażaliśmy się na zimno, to zwężały nam się naczynia krwionośne, więc jak wyjdziemy, już nie ma tego drastycznego bodźca, to naczynia krwionośne nam się rozszerzają i to właśnie może powodować takie uczucie wręcz gorąca. I teraz, jeżeli jest nam ciepło, to wcale nie musimy się jakoś super spieszyć, żeby się ubierać i jak już wspomniałem w poprzednim odcinku, tak naprawdę to, co będziemy teraz robić, jest mniej lub bardziej dowolne. Oczywiście nie można przesadzać, nie siedźmy sobie na śniegu, nie wiem, oczywiście też nie przesadnie długo, bo jeżeli chcecie sobie posiedzieć chwilę na śniegu, nie wiem, porobić aniołki, to nie ma z tym żadnego problemu, tylko oczywiście podchodźmy zdroworozsądkowo. Jeżeli pierwszy raz morsowaliśmy albo nie ma zbyt dużego doświadczenia, no to możemy się pobawić tym momentem, bo on jest naprawdę ciekawy. Jeżeli ktoś nigdy nie miał z tym styczności, to naprawdę wychodzimy z zimnej wody, jesteśmy jeszcze mokrzy, dosłownie woda z nas paruje, a nam jest gorąco. Tak, to jest właśnie coś takiego i potem możemy się tarzać w śniegu i dalej jest ciepło, ten <laughs> śnieg nas w żaden sposób nie odrzuca, nie powoduje dyskomfortu, także naprawdę coś takiego ma miejsce. Oczywiście, jeżeli też nie przegniemy, bo jeżeli się zbyt mocno w tej wodzie wychłodzimy, no to tak jak wspomniałem, będzie efekt odwrotny, czyli możemy po prostu czuć zimno, możemy się cali trząść, mogą inne nieprzyjemne rzeczy być, dlatego pamiętajmy, dostosujmy ilość tego morsowania, dawkę, ten bodziec, tak jak w treningu, do naszego poziomu zaawansowania. Jeżeli wchodzimy pierwszy raz do wody, no to nie przesadzajmy, tak jak mówię, minutka, dwie jest naprawdę wystarczające. Jeżeli chcemy się pocieszyć chwilą, zróbmy sobie aniołka w śniegu, <laughs> jeżeli mamy ochotę, jeżeli jest śnieg, ale potem już się wytrzyjmy na spokojnie, ubierzmy, jeżeli mamy ochotę, to wypijmy na przykład ciepłą herbatę. Alkoholu nie polecam. W ogóle alkohol przed wchodzeniem to jest wręcz zakazany, ponieważ desorganizuje, <laughs> nazwijmy to, z pierwsze słowo, które mi przyszło do głowy, termoregulacja, po prostu negatywnie na nią wpływa, ale ciepła herbatka po wyjściu jak najbardziej jest ok. Niektórzy jeszcze tutaj mają jakieś tam, nazwijmy to, towarzyskie aspekty, jak na przykład, nie wiem, ognisko po morsowaniu, czy też coś, czego się uczepiłem, czyli zrobienie sobie grupowego zdjęcia, oczywiście jeszcze nie będąc ubranym albo w środku wody. No to tutaj, tak jak powiedziałem, jest mniejsza lub większa dowolność. Pamiętajmy, że jednak jesteśmy bez ubrań na zimnym powietrzu, jeżeli byśmy chcieli za długo w ten sposób przebywać, więc ze zdrowym rozsądkiem możemy sobie tak trochę poprzebywać, ale po pewnym czasie oczywiście warto się już ubrać w ciepłe rzeczy. No ale tutaj jak zwykle odwołuję się do waszego zdrowego rozsądku, z tym, że, co może niektórych zdziwić właśnie, że tutaj a propos czynności, które możemy robić po, istnieje, panuje duża dowolność. Jest tylko jeden obowiązek, trzeba czuć satysfakcję i być zadowolonym. To jest obowiązkowe.
I ostatnie słówko a propos tego, czego się spodziewać po wyjściu, no to jest kwestia drżenia. U osób, które mają trochę więcej tkanki tłuszczowej, coś takiego może nie wystąpić lub może mieć mniejsze natężenie niż u osób bardziej szczupłych. I tutaj drżenie może wystąpić, ale nie musi. I tak samo jak w kontekście treningu i zakwasów, jeżeli nie drżymy po morsowaniu, to wcale nie znaczy, że to morsowanie było tam zbyt krótkie, zbyt intensywne i tak dalej, i tak dalej. Czyli ostrzegam, że coś takiego może mieć miejsce. Czy to jest przyjemne, czy nie, to będziecie musieli ocenić sami lub ocencie sami, jeżeli już pierwsze morsowanie macie za sobą. Na pewno można troszkę nad tym panować, ale jest to trudne. Także jeżeli dopadną Was drgawki, to nie musicie się jakoś mocno przed nimi wzbraniać. One są oczywiście pewną fizjologiczną funkcją organizmu, czyli organizm chce się ocieplić poprzez skurcze mięśni, no i jest to po prostu całkowicie normalne. Ok, także wiecie, czego się spodziewać na wejściu do wody i wyjściu z wody, także już prawie wszystko, co musicie z takich podstaw wiedzieć, to mamy za sobą. Za tydzień porozmawiam sobie o technikach morsowania, właśnie jak progresować, jak długo siedzieć w wodzie, ile zanurzać, co można, czego nie można. Podpowiem, że nie można właściwie niczego, poza tym, że przesadzać i działać wbrew zdrowemu rozsądkowi, do którego znowu się odwołuję. No, a ostatnie dwa odcinki będą takie trochę bardziej w ramach ciekawostki, czyli ile kalorii spala morsowanie oraz jak się ma morsowanie do treningu tutaj głównie siłowego, hipertroficznego. I to wszystko, co dzisiaj dla Ciebie miałem. Jeżeli chcesz otrzymywać jeszcze więcej podcastów i innych materiałów edukacyjnych, brać udział w rozdaniach suplementów lub po prostu cenisz moją pracę, to obczaj, co mogę Ci zaoferować na moim Patronite, do którego link znajdziesz w opisie. Przypominam, że na Spotify i iTunes jest możliwość oceny, także jeżeli podobają Ci się moje podcasty, to zostaw mi jedyną słuszną ocenkę, czyli oczywiście piątkę. Jeżeli masz do mnie pytania, to napisz do mnie na Instagramie albo pod adres kontakt@świadomytrening.pl. Wszystkie adresy oczywiście bez polskich znaków, czyli przez S. Mówił Miłosz Szkudlarek i słyszymy się w następnym podcaście. Dzięki.